osiemnasta trzydzieści minęła. Michał Adamski, dzień dobry. Zapraszam Państwa na sobotnie główne wydanie Zbliżeń. Oto nasze najważniejsze tematy. Bezpieczeństwo żywnościowe w kraju i na świecie na konferencji w Toruniu.
Jednym z atutów Putina jest właśnie żywność. Mówiąc dokładnie, próba pozbawienia żywności znacznej części Afryki.
Wielkie zadanie polskich rolników, aby nie rezygnowali ze stosowania nawozów, nie zmniejszali plonów.
Nie kończy się protest pracowników M Z K w Bydgoszczy.
Miał przyjechać zastępczy autobus za tramwaj linii sześć na tą trasę. czterdzieści pięć po. Nie ma.
Jesteśmy zdeterminowani.
Moc atrakcji na początek wakacji.
Każdy chce wypoczywać bezpiecznie i bezpiecznie wrócić z wakacji.
W związku z wojną w Ukrainie Europa musi zwiększyć własną produkcję zboża i pomóc w transporcie plonów wschodnich sąsiadów. Ukraińskie zboże trafiało między innymi na Bliski Wschód i do Afryki. O bezpieczeństwie żywnościowym rozmawiano w Toruniu. W konferencji w Akademii Kultury Społecznej i Medialnej wzięli udział między innymi ministrowie rolnictwa i aktywów państwowych, komisarz Unii Europejskiej do spraw rolnictwa i prezes Prawa i Sprawiedliwości.
Zboże to karta przetargowa Putina w wojnie z Ukrainą. Rosja kradnie plony, niszczy magazyny żywności i blokuje ukraińskie porty dotychczas eksportujące artykuły rolno-spożywcze. Nasi sąsiedzi zboże eksportowali między innymi na Bliski Wschód i do Afryki.
Jednym z atutów Putina jest właśnie żywność. Mówiąc dokładnie, próba pozbawienia żywności znacznej części Afryki i doprowadzenia w ten sposób do kryzysu, do nowych wielkich fal emigracji. Potrzebujemy żywności, jak potrzebujemy możliwości dzielenia się nią z innymi, jak potrzebujemy wielu innych elementów, które mogą doprowadzić, a jesteśmy na tej drodze, żeby Polska znalazła się tutaj w prawdziwej, tej najściślejszej czołówce nie tylko Europy, ale także i świata. I tego trzeba życzyć polskiej wsi, polskiemu rolnictwu.
Trzeba zrobić wszystko, by żywność nie stała się zarzewiem konfliktów. Dlatego Polska, jak i Unia Europejska musi pomóc w transporcie ukraińskiego zboża, podkreślał komisarz Unii Europejskiej do spraw rolnictwa. Bezpieczeństwo żywnościowe ma zapewnić także zwiększenie produkcji w całej Europie.
Przynajmniej okresowo zwiększyć własną produkcję i to się dzieje również w Europie, dlatego Znosimy pewne ograniczenia związane z produkcją, na przykład obszary, które miały być przymusowo odłogowane, mogą być włączone do produkcji. Takie decyzje już Komisja Europejska podjęła. Musimy zwiększyć potencjał produkcyjny rolnictwa europejskiego, żeby również uzupełnić ten brak zboża, który wynika z, z powodu wojny.
W Polsce nie zabraknie żywności, ale trzeba pomóc tym, których brak dostaw może dotknąć. Nie chodzi tutaj tylko o kraje Afryki czy Bliskiego Wschodu, ale także samą Ukrainę, która w przyszłym roku w związku z trwającymi walkami będzie miała dużo mniejsze zbiory. Dlatego również polscy rolnicy powinni zwiększać produkcję. W ramach bezpieczeństwa gospodarczego udzielana jest pomoc w zakupie nawozów, zaznaczył na konferencji w Toruniu minister rolnictwa i rozwoju wsi.
Wzrost cen spowodowanych właśnie głównie wojną z Ukrainy lub przygotowaniem do tej wojny, jak się okazuje, bo wzrost cen gazu to był przygotowanie do wojny w Ukrainie, spowodował ogromne wzrosty cen nawozów i stąd też wielkie zadanie polskich rolników, aby nie rezygnowali ze stosowania nawozów, nie zmniejszali plonów. Stąd między innymi rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził dopłaty do nawozów po to, żeby rolników zachęcić do stosowania tych nawozów, żeby nie było spadku plonów.
W ocenie ministra aktywów państwowych Jacka Sasina trzeba zwiększyć udział państwa w rynku spożywczym. Wicepremier dodawał, że rząd jest na to przygotowany, ma odpowiednie projekty ustaw i pieniądze. Prowadzone są prace nad stworzeniem dużego holdingu przemysłowego. Wzmocniony zostanie także przemysł zbrojeniowy.
Holding spożywczy, wpływ na, na rynek w ten sposób, że w polscy rolnicy będą mogli oczekiwać bardziej uczciwego traktowania przez odbiorców, przez przetwórców i przez handlowców. Taki duży państwowy podmiot będzie mógł tutaj tą dobrą rolę wprowadzania dobrych praktyk, uczciwej ceny dla rolników, będzie mógł to skutecznie robić.
Konferencję Bezpieczeństwo Gospodarcze zorganizowano w Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Katarzyna Ormanowska, T V P trzy Bydgoszcz.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości spotkał się także z mieszkańcami Torunia. W tym spotkaniu wzięli również udział politycy partii z regionu. W swoim przemówieniu Jarosław Kaczyński podkreślił konieczność budowania sił obronnych kraju. Przedstawił też dane wskazujące na rozwój gospodarczy Polski. W drugiej części spotkania prezes PiS odpowiadał na pytania zgromadzonych.
Powitajmy pana prezesa gromkimi brawami.
W auli Zespołu Szkół Muzycznych prezes Prawa i Sprawiedliwości rozmawiał z mieszkańcami miasta i okolicznych powiatów.
Powinno być jak najwięcej takich spotkań. Przyszedłem, bo oczekuję, żeby te zmiany, które są wprowadzane od kilku lat, żeby dalej się tak to odbywało.
Uważam, że jest bardzo dobrze w tej chwili i że niech tak trwa.
Podczas spotkania Jarosław Kaczyński podkreślił, że w ciągu ostatnich lat wyraźnie wzrosły wydatki na obronę, kulturę i oświatę. Dodał też, że pomimo kryzysu notujemy wzrosty gospodarcze i wzrosty płac, które ciągle są wyższe niż inflacja. Jak poinformował Jarosław Kaczyński, wydatki społeczne tylko w tym roku wynoszą już przeszło sześćdziesiąt milionów złotych.
Potrafimy prowadzić politykę, w ramach której Mamy do czynienia z obniżkami podatków i jednocześnie ciągle są środki na to, żeby naszą politykę w różnych dziedzinach, bo przecież ta, o której mówię, ta społeczna, nie jest jedyna, prowadzić. I to chyba dobrze świadczy o naszym rządzie. I w Polsce, i wokół Polski bardzo wiele się dzieje.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości, zapytany o największe wyzwania geopolityczne, stwierdził, że musimy się uzbroić i zbudować potężną armię, tak aby atak na Polskę nie miał żadnego sensu. Dodał, że PiS ma już w tej sprawie konkretny i gotowy plan. Zaznaczył też, że odstraszanie jest teraz priorytetem polskiej polityki obronnej. Jarosław Kaczyński podkreślił też ogromne znaczenie pomocy dla Ukrainy, która jego zdaniem w obecnej chwili broni także interesów naszego kraju.
Za naszą granicą trwa wojna, dużo było o bezpieczeństwie kraju, zarówno, zarówno tym bezpieczeństwie militarnym, ale też bezpieczeństwie gospodarczym, które jest bardzo ważne. Widać też, że sprawy rolnictwa są bliskie prezesowi Kaczyńskiemu.
Premier Jarosław Kaczyński.
Po południu prezes Jarosław Kaczyński spotkał się także z mieszkańcami Włocławka. Na spotkaniu lider Prawa i Sprawiedliwości podkreślił, że obecnie rozmowa o tym, co dzieje się w Polsce i jaka przyszłość czeka nasz naród, jest niezwykle ważna.
Żyjemy w szczególnym czasie, czasie bardzo trudnym, czasie, który wymaga rozmowy. Wymaga rozmowy tych, którzy sprawują władzę ze społeczeństwem, z narodem.
W niedzielę w województwie planowane są dwie kolejne wizyty Jarosława Kaczyńskiego.
Byśmy razem wspólnie podsumowali to o nasze dotychczasowe tutaj dokonania w naszym regionie, ale również poznali plan pana prezesa na najbliższe miesiące.
O godzinie dwunastej prezes Prawa i Sprawiedliwości będzie w Grudziądzu, potem w Inowrocławiu. Joanna Wojnowolska, T V P trzy Bydgoszcz.
Teraz zmieniamy temat. Sobota to drugi dzień protestu pracowników miejskich zakładów komunikacyjnych w Bydgoszczy. Autobusy i tramwaje nie wyjechały z zajezdni. Protestujący domagają się podwyżek. Miasto wprowadziło awaryjny układ komunikacji. Mieszkańcy mogą też przez godzinę bezpłatnie korzystać z bydgoskiego roweru aglomeracyjnego.
Zawieszone wszystkie linie autobusowe i tramwajowe. Na przystankach oczekują zdezorientowani podróżni.
Miał przyjechać y, zastępczy autobus y, za tramwaj linii sześć na tą trasę. czterdzieści pięć po. Nie ma. No nawet nie wiadomo, czy przyjedzie, czy nie.
Od soboty uruchomiono linie zastępcze, które poruszają się po zmienionych trasach. Niestety autobusy nie wszędzie mieszkańców dowiozą. Nie są obsługiwane takie rejony jak Myślęcinek, Port Lotniczy, osiedle Zawisza, osiedle Eskulapa, ulica Cementarna i Kamienna. Nie ma transportu na liniach międzygminnych.
Jeszcze wczoraj do, do, jeździła komunikacja w miarę normalnie, powiedzmy, niektóre z, z linii, a dzisiaj już jest totalny kosmos, także jest e, Nieprzyjemnie, niemiło, niesympatycznie. Ja już rozumiem, wszyscy walczą o swoje jakieś prawa i swoje dobro, ale na, o, nasz, o naszym dobrze nikt nie myśli.
To drugi dzień, jak mówią pracownicy, buntu w miejskich zakładach komunikacyjnych. Od lat trwają rozmowy o wynagrodzeniach. Jak podkreślają protestujący, ich wypłaty zbliżone są do najniższej krajowej, a praca jest ciężka i wymagająca. To dyżury w nocy, weekendy i w święta. Pracownicy domagają się wzrostu wynagrodzenia o tysiąc złotych oraz złagodzenia wysokości kar dyscyplinarnych nakładanych na kierowców i motorniczych.
To nie jest żaden strajk. Pracownicy mają prawo do buntu i mogą dążyć do swoich spraw, do swojej racji. Jesteśmy zdeterminowani. Co dwa tygodnie było spotkanie związków zawodowych z zarządem spółki i nie przynosiło żadnych efektów. Żadnych.
W Bydgoszczy w ocenie Związku Zawodowego brakuje minimum trzydziestu kierowców. Aby spółka wykonała zaplanowane wozokilometry, pracownicy muszą jeździć także w nadgodzinach. Na koniec maja przepracowano ponad dwadzieścia tysięcy nadgodzin.
Za chwilę skończy nam się limit nadgodzin kodeksowych, przyjdą urlopy i okaże się, że autobusy nie wyjadą w ogóle na linię bez robienia jakiegokolwiek protestu, strajku, bo po prostu nie będzie w ogóle kierowców.
W piątek z protestującą załogą spotkał się prezydent miasta. Apelował o zakończenie, jak to określa ratusz, nielegalnego protestu. Prezydent zaproponował wsparcie pracownikom i związkom zawodowym w reorganizacji spółki w celu znalezienia oszczędności, które mogą zostać przeznaczone na ewentualne podwyżki wynagrodzeń. Spotkanie zakończyło się bez porozumienia.
Miasto nie ma pieniędzy. Nawet gdybym chciał dać, to nie mamy pieniędzy. Ale za, zapraszam pana na sesję Rady Miasta. Mam przygotowany materiał. Chcę radnych poinformować o bieżącej sytuacji finansowej miasta. Mamy zero z punktu widzenia płynności i możliwości zwiększania wydatków.
Prezes M Z K Andrzej Wadyński zapowiedział, że w poniedziałek złoży na ręce Rady Nadzorczej rezygnację z zajmowanego stanowiska. Był to jeden z postulatów załogi. Katarzyna Orbanowska, T V P trzy Bydgoszcz.
Oglądają Państwo główne wydanie zbliżenia. A co jeszcze przed nami? Ja żołnierz Wojska Polskiego! Przysięga żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Sportowcy uczcili pamięć naszego kolegi Krzysztofa Kuziemskiego. Kolejni żołnierze wstąpili w szeregi ósmej Kujawsko-Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej. Uroczystą przysięgę złożyli w koszarach osiemdziesiątego trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty w Grudziądzu.
Różni ich wiek, płeć, wykonywany zawód czy pochodzenie, ale łączy jedno – miłość do ojczyzny i gotowość, by jej służyć.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego.
W Grudziądzu przysięgę złożyło sześćdziesięciu sześciu terytorialsów. Dla niektórych to powrót do wojska.
Po pięciu latach przebywania na emeryturze stwierdziłem, że warto wrócić w szeregi Wojska Polskiego. Moje dzieci służą w wojsku, stwierdziły, że w cywilu się marnuje.
Jednak wśród składających przysięgę dominowali debiutanci.
Do W O T-u wstąpiłem dlatego, że mam rodzinne korzenia wojskowe i chciałbym się dalej doskonalić i rozwijać swoje umiejętności, także trochę sytuacja polityczna.
Kolejni terytorialsi przysięgę złożą w sierpniu w ramach akcji Wakacje z W O T.
Jest to akcja skierowana specjalnie do nauczycieli, uczniów, studentów, ale także nauczycieli akademickich, którzy dwa tygodnie potrzebne na szkolenie podstawowe są w stanie wygospodarować tylko w okresie wakacyjnym czy też urlopowym.
Ósma Kujawsko-Pomorska Brygada Obrony Terytorialnej powstała cztery lata temu. W jej strukturach służy ponad dwa tysiące żołnierzy. Bartosz Stelmasik, T V P trzy Bydgoszcz.
Wzrasta liczba gospodarstw ekologicznych, a eksperci szacują, że wciąż będzie ich przybywać. W kraju jest ich teraz ponad dwadzieścia jeden i pół tysiąca. Wzrosła też powierzchnia upraw. Wprawdzie daleko nam jeszcze do takich krajów jak na przykład Austria, ale zauważalny jest pozytywny trend świadczący o coraz większym zainteresowaniu ekologią.
Natura i gospodarowanie bez chemii na to, jak się okazuje, stawia coraz więcej rolników. Alina Krawisz łączy uprawy ekologiczne z prowadzeniem agroturystyki. To idealna symbioza, bo warzywa czy owoce od razu wykorzystywane są na miejscu w kuchni. Praca w gospodarstwie nie jest łatwa, ale jak zaznacza gospodyni, warto.
Wymaga to od nas na pewno dużo pracy, zaangażowania. I sięgniemy po oprysk, który nam pomoże z chwastami, ze szkodnikami. To jest coś, co robimy dla siebie, ale też robimy dla przyszłych pokoleń.
To jest część najlepszej, najlepszej pokrzywy dla nas.
W tej chwili jest coraz większe zainteresowanie produktami ekologicznymi. Specjaliści na przykład zachęcają do tego, by postawić na zioła, które są dedykowane zarówno dla agroturystyki, jak też do upraw ekologicznych. Rośliny zdecydowanie poprawiają jakość jedzenia.
Jest naturalne, jest pozbawione mm, działania środków chemicznych przede wszystkim, bo dzisiaj tego mnóstwo jest. Wszystkie te zioła powodują poprawę naszego stanu zdrowia.
Dlatego nie brakuje szkoleń i warsztatów, dzięki którym można dowiedzieć się nie tylko jak uprawiać, ale też jak przerabiać ekologiczne zioła, po to, by zwiększyć zainteresowanie tego typu działaniami.
To jest nasz produkt eksportowy. Przygotowywana jest strategia na rzecz rozwoju produkcji ziół, to jest kierunek rozwojowy i oczekujemy, że to będzie bardziej masowe.
W tej chwili w całej Polsce powierzchnia upraw ekologicznych wynosi pięćset czterdzieści dziewięć tysięcy hektarów. To trzy przecinek siedem procent wszystkich użytków rolnych.
Ta liczba powoli, ale systematycznie zwiększa się. Prowadzone są kampanie promocyjne, zachęcać mają też zapowiadane dotacje.
Widać coraz większą świadomość wśród rolników, że pójście w chemię nie daje wymiernych efektów. Z drugiej strony alternatywa właśnie dodatkowych funduszy jest tym czynnikiem, który będzie to wspierać.
W ubiegłym roku gospodarstwa ekologiczne wytworzyły ponad trzysta tysięcy ton zboża, dwieście tysięcy ton owoców, dwadzieścia sześć milionów sztuk jaj. Zapotrzebowanie na takie produkty wciąż wzrasta, dlatego należy spodziewać się również zwiększania liczby gospodarstw.
Niemal trzystu uczestników wzięło udział w siedemnastym półmaratonie unisławskim i tak zwanej dziesiątce unisławskiej. To czwarty z dziesięciu etapów Grand Prix województwa kujawsko-pomorskiego w biegach długodystansowych. To również jedna z wielu atrakcji zorganizowanych w ramach Dni Unisławia.
Na trasy w Unisławiu biegacze wrócili po przerwie spowodowanej pandemią COVID dziewiętnaście. W tym roku organizatorzy dla zawodników przygotowali dwa dystanse – półmaratonu i dziesięć kilometrów.
Jeśli chodzi o dziesiątkę, jest to typowa prosta, dziesięć kilometrów na otwartym terenie, prosta, natomiast przeciwieństwo zupełnie tego biegu głównego, czyli półmaratonu, gdzie jest to teren w połowie trasy mamy potężny zbieg około kilometra w miejscowości Putowo i dosłownie, i dosłownie trzysta metrów przed metą półtorej kilometra podbiegu.
Dodatkowym utrudnieniem dla zawodników była wysoka temperatura. W tych warunkach na dystansie dziesięciu kilometrów najlepiej poradził sobie Dawid Klejbor. Żołnierz, będący rekordzistą tej trasy, tym razem pokonał ją w trzydzieści trzy minuty i siedem sekund.
Trasa bardzo fajna, mam tu rekord trasy trzydzieści dwa, chyba jedenaście, z trzy lata temu. Także wracam po formie, po długiej kontuzji łydki. Także myślę, że za rok poprawię ten rekord z powrotem. Pogoda ciężka jest, zero wiatru, znaczy wiatr jest, ale dużo było pod wiatr. No i ta patelnia z nieba, tym bardziej, że samemu musiałem się męczyć cały bieg.
Impreza była jedną z atrakcji Dni Unisławia.
Sportowy początek wakacji także w klubie sportowym Gwiazda Bydgoszcz. Podczas pikniku przypominano też najmłodszym o bezpieczeństwie w czasie letniego wypoczynku. Na miejscu był Artur Onacki.
Sportowo i bezpiecznie tak mają upłynąć tegoroczne wakacje i tak one rozpoczynają się w klubie sportowym Gwiazda Bydgoszcz, klubie, który świętuje swoje sto dwa lata i właśnie ta rocznica była też okazją do podziękowań partnerom, sponsorom i przyjaciołom klubu podczas początku dzisiejszego pikniku.
Wielkie zadowolenie, satysfakcja z tego, że tak świetnie się ten klub rozwija. Są sukcesy, dwa medale w tym roku w najwyższej klasie rozgrywkowej, złoty w Ekstralidze szachów szybkich, srebrny w Superlidze tenisa stołowego, także to są gigantyczne sukcesy i wszystkim serdecznie gratuluję, którzy się do tego przyczynili.
Jak widzimy, historia klubu sięga stu dwóch lat, także duża, długa historia.
Okraszona ostatnimi czasy wieloma sukcesami. Także myślę, że tutaj szczere gratulacje dla pana prezesa oraz oczywiście zawodników, którzy tą drużynę tworzą, dla tych tutaj najmłodszych, na ten, dla tych tutaj dzieci, które przed chwileczką tutaj grały ciekawy bardzo mecz. Także gratulacje dla wszystkich.
Bezpieczeństwo to słowo klucz, które ma nam towarzyszyć przez całe wakacje, dlatego tutaj oprócz sportowców, także wszystkie służby, policjanci, woprowcy, żołnierze, strażacy, trudno to wszystko zliczyć. Wszyscy apelują i przypominają, przez te dwa miesiące pamiętajmy o bezpieczeństwie.
Musimy przypomnieć zawsze, proszę Państwa, my to tak nazywamy, jak jest gorąco dookoła, wielka, potężna temperatura, to musi być zimna głowa. Dlatego, że trzeba myśleć, zanim się cokolwiek zrobi nie tak, nagrzane ciało, szybki skok do wody, wstrząs termiczny i może zdarzyć się to bardzo tragiczny wypadek.
Ten piknik trwał od wczesnych godzin porannych, potrwa jeszcze do późnych godzin popołudniowych. Z klubu sportowego przy ulicy Bronikowskiego w Bydgoszczy dla zbliżeń Artur Onacki.
Lepszej pogody na początek wakacji nie można było sobie wymarzyć. O szczegółach prognozy teraz Magda Żakowska.
Witam serdecznie. Jeśli zastanawiacie się Państwo, jak spędzić niedzielę, to na pewno warto tym razem wybrać aktywności, które nie wymagają od nas dużego wysiłku fizycznego, bo wyż nad zachodniej Rosji ściąga cały czas upalne powietrze z południa kontynentu. Jutro w całym regionie, no i prawie w całym kraju będzie powyżej trzydziestu stopni. Im dalej na zachód, tym wyższe wartości na termometrach. Jutro warto poszukać cienia, bo tego cienia nie zapewni nam pogoda. Niebo będzie bezchmurne lub prawie bezchmurne. Zmiany pogody nie widać w poniedziałek. Ten nadal w regionie zapowiada się upalnie z temperaturą powyżej trzydziestu jeden stopni i w dalszym ciągu niebo będzie bezchmurne. Dopiero w kolejnych dniach pojawią się pojedyncze obłoki, a termometry pokażą dwadzieścia siedem lub dwadzieścia osiem stopni. Szczegóły prognozy oczywiście już za chwilę. Zapraszam.
A zapraszała Magda Żakowska. Zabawa, pokazy, koncerty, a przede wszystkim wypoczynek. W całym regionie na dobre rozpoczęły się wakacje. Wydarzeń nie brakuje. Swoje święto obchodzi Toruń i Włocławek. Z kolei Bydgoszcz stawia na wypoczynek nad wodą i na wodzie. Dwa miesiące wypoczynku niekoniecznie muszą oznaczać wyjazd nad morze lub w góry. Wystarczy skorzystać z atrakcji w regionie.
Bardzo mi się podoba. Jest dużo atrakcji. Naprawdę, mogło być tylko chłodniej troszkę.
Sterna Bydgoszcz to dwa dni festiwalu wodnego na Wyspie Młyńskiej, podczas którego mieszkańcy mogą się zrelaksować, ćwiczyć pływanie na desce lub skorzystać z rowerów wodnych.
Mieszkańcy Włocławka z kolei mogli odwiedzić jarmark, kupując tradycyjne rękodzieło i skosztować oferty food trucków. Dla najmłodszych przygotowano strefę zabaw.
Fajne rzeczy można znaleźć dla każdego członka rodziny. Fajna zabawa. Ja uważam, że takie rzeczy są potrzebne co roku. Im więcej, tym lepiej, bo musi się coś dziać w naszym fajnym mieście.
Asortyment i w kobalcie, i w kolorze, i w zieleni, według życzeń klienta.
Z kolei w Toruniu odbywają się kolejne Dni Miasta. Dla mieszkańców przygotowano koncerty, festyny, a także wydarzenia sportowe.
Koncert pamięci Andrzeja Zauchy. Bardzo bym chciała to obejrzeć. Piernikową Aleję Gwiazd. No i tutaj trochę widzę o sporcie, to też lubię. Także festiwal sportu na pewno też mnie zainteresuje.
Jeśli ktoś preferuje kąpiel, może się wybrać na plażę w podkoronowskich Pieczyskach. Oficjalnie otwarto tam tegoroczny sezon. Odbył się turniej piłki siatkowej, były regaty, animacje dla dzieci i pokaz pływających modeli.
Ponadto są przygotowane pokazy modeli profesjonalnych, także model Bismarcka, Błyskawicy, statki o napędzie pa- parowym, o napędzie tylnym.
Nad Zalewem Koronowskim nie zapomniano też o najważniejszym. Ratownicy Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego pokazali, jak istotne jest bezpieczeństwo nad wodą.
Prowadzimy profilaktykę, pokazy, tak jak tutaj właśnie były zaprezentowane, są elementem takiej profilaktyki, żeby zwrócić uwagę na różne zachowania, które mogą właśnie być niebezpieczne dla zdrowia i życia.
Bo jak podkreślają ratownicy, o bezpieczeństwie podczas wakacji nie można zapominać. A u nas jeszcze jedna informacja. Zagrali w piłkę nożną, by upamiętnić naszego redakcyjnego kolegę. Na boisku M O K S Piaski w Bydgoszczy zorganizowano turniej imienia Krzysztofa Kuziemskiego. Krzysztof sam był zagorzałym entuzjastą futbolu, zarówno jako dziennikarz, jak i zawodnik. Tak go zapamiętało wielu sportowców i działaczy. Turnieje rozegrano także dla uczczenia dwudziestolecia Młodzieżowo-Osiedlowego Klubu Sportowego Piaski.
Lubię bardzo piłkę nożną i lubię taką adrenalinę, jak jest piłka i mecze.
Przygotowaliśmy taki turniej imieniem Krzysztofa Kuziemskiego dla dzieci i młodzieży. Grały drużyny zaproszone w wieku czyli osiem dziewięć lat i dziesięć jedenaście.
Krzysztof był naszym wiceprezesem, wieloletnim zawodnikiem Piasków i z każdą chwilą, jaką możemy, po prostu staramy się upamiętniać je, jego ogólnie.
Wspominam go jako człowieka super zafiksowanego na punkcie sportu i nie tylko tego wyczynowego. Był związany ze sportem zawodowo, czyli jako nauczyciel wychowania fizycznego, jako redaktor, dziennikarz sportowy, ale przede wszystkim jako pasjonat. Miło mi bardzo, że mogę uczestniczyć w czymś takim, e, upamiętnienie mojego brata, który zaczynał tutaj e, organizować ten klub M A O K S Piaski, sam był zawodnikiem wieloletnim, działaczem. Na pewno byłoby mu miło patrzeć, jak ten klub i to boisko przede wszystkim, które sam też organizował, tętni życiem.
Na pewno. Teraz to już wszystkie informacje. Nasz wieczorny serwis o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.